Cześć, z tej strony Kuba z Universal Survival. Jak widzicie, dookoła nas przepiękna zima, a my właśnie szykujemy się do realizacji kolejnych edycji wiosennych oraz jesiennych kursu przetrwania symulacje survivalowe. Zdecydować się na udział w kursie przetrwania symulacje survivalowe to trochę jak kupić kota w worku. Mamy tego świadomość, jest to z naszej strony zabieg celowy. Bo w końcu survival jest z założenia zawsze zaskoczeniem. Sytuacje zagrażające życiu i zdrowiu nigdy nie będą zamieszczać w internecie dziesiątek fotografii i pełnego opisu zdarzeń, które zamierzają przed tobą postawić. Zatem co jest tak naprawdę ważne w survivalu? Umiejętność obsługi specjalistycznego sprzętu? Na pewno tak. Umiejętności techniczne związane z ściśle pojętymi technikami przetrwania również są bardzo ważne. Ale to jest tylko fragment sztuki przetrwania. Pytanie, czy chcesz się uczyć fragmentów, czy może całości zagadnienia? Symulacje survivalowe powstały dla osób, które są w stanie wyłapać drobną, ale jakże istotną w życiu kwestię, jaką jest kupowanie fikcji. Większość populacji lubi fikcję, lubi iść na skróty. Nie będę ukrywał, ja również czasami. Fikcja jest też prostsza w zakupie, gdyż jest łatwiejsza w konsumpcji. Bo czym jest rozpalanie ognia, dla przykładu, e, przez człowieka, który nie jest zestresowany, którym nie targają trudne emocje, który jest syty, wyspany i pewny co do swojego losu za piętnaście minut czy piętnaście godzin. Czy przypadkiem nie jest to ta odrobinka fikcji? O ile oczywiście popatrzymy na to przez pryzmat autentycznych przygotowań do sytuacji survivalowych. Bardzo proszę, nie zrozum mnie źle. Nie podważam zasadności udziału w warsztacie technik przetrwania. Szkolenie tego typu, prowadzone przez dobrego instruktora z usystematyzowaną wiedzą, to rzecz, za którą z pewnością warto zapłacić. To jest wypełnienie górnej części oraz środkowej tak zwanej piramidy przetrwania, czyli nabycie wiedzy o sprzęcie i zdobycie umiejętności technicznych. Jednak zbudowanie w oparciu o te technikalia, e, przekonania w sobie, że poradzę sobie w każdej sytuacji survivalowej, to już z całą pewnością nazwałbym fikcją.
Dla prostego przykładu, to jak przygotowanie kierowcy do bezpiecznej jazdy samochodem. Jego szkolenia nie można oprzeć tylko i wyłącznie o ćwiczenia na placyku manewrowym. Przeciwieństwem wspomnianej fikcji jest autentyzm, czyli prawdziwość warunków, zdarzeń, doznań, w tym przede wszystkim emocji i stresu. Jako instruktorzy Universal Survival poszukujemy autentyzmu w toku naszych wypraw zagranicznych. Uczciwie mówiąc, nadal nie jest to autentyzm stuprocentowy. I zapewne dobrze, że tak się dzieje, bo w przeciwnym razie cena takich przeżyć mogłaby być zbyt wysoka. Niemniej jednak podejmujemy wyzwania, staramy się eksperymentować i wykraczać poza utarte schematy myślenia i działania. Wielu osobom nie mieściło się w głowie, jak można pojechać w odludne zakątki Syberii, na pustynię czy też za koło podbiegunowe, na przykład bez asekuracji i łączności, ze zminimalizowanym sprzętem, kiedy indziej ze sprzętem zaimprowizowanym lub też bez żywności, czy też ruszyć pieszo przez pustynię do niepewnych źródeł wody. Nie chcę wchodzić w temat oceny ryzyka naszych wyjazdów. Zresztą wszelkie informacje na ten temat znajdziesz na naszym blogu na universal survival kropka p l. Ale przywołuję doświadczenia z wypraw, aby zobrazować, czym może być w zakresie survivalu wdrażanie motta trenuj, jakbyś walczył. I tym jest właśnie dla nas dążenie do autentyzmu.
Czy można zatem aplikować autentyzm survivalu w trakcie weekendowego kursu? Można i my wiemy, jak to zrobić, chociaż oczywiście liczymy się z obiektywnymi ograniczeniami takiej formuły. Kurs przetrwania symulacje survivalowe oparliśmy o trzy podstawowe założenia. Pierwsze jest takie, że kurs musi być kompleksowy. To oznacza, że musi dotyczyć wszystkich trzech poziomów piramidy przetrwania. Sprzętu, technik przetrwania i aspektu psychologicznego. Wiąże się z tym bezpośrednio drugie nasze założenie, czyli kurs nie może w uczestniku budować fikcyjnego przekonania na dowolny temat, tak jak mogłoby mieć to miejsce przy sterylnie prowadzonym warsztacie. Jak zrobić to, jak zrobić tamto. Trzecim założeniem jest potrzeba prowadzenia w bardzo specjalistyczny sposób podsumowań i analiz po danych działaniach i zjawiskach, które dotyczą zarówno zespołu, jak i jednostki. To znaczy, że cały kurs powinien opierać się o element zaskoczenia, powinien Stawiać przed uczestnikiem wysoko postawioną poprzeczkę, jeżeli chodzi o obciążenia psychofizyczne, przede wszystkim obciążenia dla głowy. I oczywiście niezbędna jest dobra atmosfera i otwarta komunikacja. Z tego właśnie zrodziła się metoda szkolenia w oparciu o symulacje survivalowe. Mówiąc o weekendowym kursie przetrwania, tylko autentyczne wyzwanie i autentyczne trudności wykreowane przez jakąś inną, trzecią osobę będą cię faktycznie rozwijać. I tu powiem nieskromnie, jesteśmy ekspertami w zakresie kreowania takich sytuacji, bo wiele z nich sami przeżyliśmy w trakcie naszych wypraw. Potrafimy również umiejętnie dozować stopniem trudności, tak aby każdy, niezależnie od swojej sprawności fizycznej, mógł wynieść z kursu wartość, za którą nam płaci. Chodzi w końcu o zbliżenie się do granicy wytrzymałości, ale nie jej przekraczanie. Ponieważ kurs przetrwania, symulacje survivalowe to nie jest selekcja, na których słabsi odpadają. Tutaj wartość wynosisz z zakończenia pełnego toku zajęć w ramach danej części, czyli od pierwszej do ostatniej minuty danego kursu, oraz wynosisz wartość po ukończeniu pełnego programu, czyli po ukończeniu części pierwszej, drugiej i trzeciej. Wracając do kwestii komfortu psychicznego udziału w naszych szkoleniach, dążymy do stworzenia takiej atmosfery oraz określamy takie zasady współdziałania, w których każdy jest wolny od presji oceny. Dzięki temu na naszym kursie jest czas i miejsce na popełnianie błędów, z których tak naprawdę nikt nie rozlicza. Zatem możesz u nas faktycznie zacząć eksperymentować, zarówno z samym sobą, jak i ze swoimi pomysłami. A jedyną, w cudzysłowie, presją będzie samo zadanie, czyli tytułowa symulacja survivalowa, z którą i tak nie pozostawimy cię samego. Oczywiście nie oznacza to, że na kursie przetrwania symulacje survivalowe całkowicie pomijamy warsztat technik przetrwania. Uczymy, a potem wspólnie trenujemy metody rozpalania ognia, budowy schronień, posługiwania się linami, sznurami, pozyskiwania, uzdatniania wody, przygotowania posiłków, nawigacji i wielu, wielu innych kwestii. I co również jest szczególnie istotne i warte podkreślenia, to są techniki zweryfikowane przez nas w toku wypraw, gdy byliśmy faktycznie zdani sami na siebie wiele set kilometrów poza cywilizacją. Celem głównym kursu przetrwania symulacje survivalowe jest budowanie świadomości samego siebie.
Jako instruktorzy skupiamy się na głowie kursanta, a to oznacza, że nie musisz być komandosem, maratończykiem czy też innym supermanem, tak jak i my nimi nie jesteśmy. Natomiast na początku damy Ci na pewno doświadczyć i pokombinować z własnym tokiem rozumowania. Dopiero później przeanalizujemy i poćwiczymy od strony technik przetrwania, czyli w sposób tak zwany zgodny ze sztuką. Nie zabija to Twojej inicjatywy, nie zabija to Twoich skojarzeń, nie zabija to Twojego toku rozumowania, pewnych zdarzeń i zjawisk. Dzięki temu symulacje survivalowe opierają się o Twoje mocne strony, a nie o cudze pomysły i cudze procedury. I to jest właśnie ta wartość, której jako instruktorzy nigdy Ci nie odbierzemy. Symulacje survivalowe mają to do siebie, że pozostawiają, że muszą pozostawiać bardzo dużą decyzyjność i wpływ na to, co się dzieje uczestnikom takich zajęć. Zatem ta metoda przyjęta na naszym kursie przetrwania symulacje survivalowe powoduje, że nie możemy robić masówki. To znaczy jednorazowo przyjmujemy na szkolenie niewielką ilość osób. Na przykład, jeżeli chcesz ukończyć pełen tok szkolenia, czyli wszystkie trzy części w danym roku kalendarzowym, siłą rzeczy musisz się załapać do grupy dziesięciu osób, ponieważ tylko tyle miejsc jest przewidzianych właśnie w ramach siedemdziesięciodwugodzinnej części trzeciej, najważniejszej, najbardziej obszernej i rozbudowanej, która no, stanowi całość, domyka całość kursu przetrwania symulacje survivalowe. Nie robimy tłoku, a ilość miejsc jest ograniczona.
Urządź sobie zatem autentyczny trening survivalowy. Trening dla Twojej głowy. Analogicznie, tak jakbyś szedł w las testować nowy nóż, czy nowy plecak, czy inny element wyposażenia. Niech ten trening będzie nadal jednak bezpieczny i koordynowany przez instruktorów, którzy wiedzą, czego uczyć oraz wiedzą, jak to zrobić, jak tego nauczać. Zapraszam serdecznie, a teraz kliknij tutaj. Tutaj. Tak, śmiało, możesz kliknąć tutaj. Klikaj, bo zaraz wyjdę do ciebie.